Gramy!
Big Trouble in Heywood.
Weź swój sprzęt.
No i co myślisz?
Zawsze chciałem pograć w coś takiego.
No, niezła spluwa.
Nie ma czasu na podziwianie widoków. Ten drań nie może nam uciec.
Kto? O rany.
Vi, pozwól, że ci przedstawię. Kapitan John McClane i porucznik Henry Callahan. Najlepsi gliniarze z naszego wydziału. Lepiej nie wchodź im w drogę.
Pracuję sam i nie będę robić dla ciebie wyjątków.
Ja też.
Znam takich jak wy. Samotne wilki, co?
A, rebelsi. Prawdziwe utrapienie na komendzie. Tworzą swoje własne reguły.
3 razy mnie zwalniali. Dyscyplinarka i 2 razy poszedłem na emeryturę. Za stary na to jestem.
Ale jakoś ciągle wracasz.
Miasto mnie potrzebuje.
Dobra, to co muszę wiedzieć o grze?
Miasto przyżarte zbrodnią i korupcją. Bezprawie pleni się na ulicach. My też nie jesteśmy święci. Ciągną się za nami stare grzechy. Ale nie ma nikogo innego, kto śmieliłby się sprzeciwić. El Chamuco Endiablado.
On jest najgorszy, ale dzisiaj go dorwiemy.
Prawdziwa zakała. Geniusz zbrodni.
Okej, zaczynajmy.
Dobra. Musimy wytropić El Chamuco Endiablado i załatwić po drodze wszystkich jego przydupasów.
W końcu odpowie za wszystkie swoje zbrodnie.
Mamy wspólny cel, ale gramy jako dwa zespoły. My na dzieciaki. Drużyna z lepszym wynikiem wygrywa.
Nie macie szans.
Ej, Vi, tylko się nie zagalopuj, okej? To ich ulubiona gra.
Okej.
Tam jest! Brać go!
To miasto jest moje, nigdy mi go nie odbierzecie! Ha, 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 ha.
Szybki jest, ale nie ucieknie przed sprawiedliwością.
Uważajcie, to jego ludzie.
Hej, mam lepszego cela!
Dobra, następna runda.
Tędy! To musi być ich zapchlona melina. Jedzie z gnilizną moralną na mile.
Jest cicho. Za cicho.
To zasadzka! Czekali na nas! Nieźle.
Z tyłu! Okej, to już wszyscy. Następnym razem musimy być szybsi.
Z drogi! Utrudnianie wykonywania obowiązków funkcjonariuszom jest karalne.
To już kolejne upomnienie.
Spokojnie, panie kapitan, już mnie tu nie ma.
Kiepski refleks. Za dużo pączków.
Już niedaleko. Callahan, nie szarżuj.
<laughs> Chyba ty.
Nienawidzę tracić dobrych ludzi.
O mnie się nie martw.
Nieźle.
Okej, załatwiliśmy wszystkich. Ale to jeszcze nie koniec.
Ostatnie słowa?
Pewnie dawaj. Uwielbiam te kiczowate suchary na koniec.
Wasze ostatnie słowa. <laughs>
O nie, zasadzka znowu!
To teraz.
Obiad!
Ale mamo, my już prawie...
Dopadniecie go następnym razem.
No dobra, przynajmniej wygraliśmy.
Jesteśmy najlepsi!
Dzięki, że dałeś im wygrać. Świetnie się bawili.
Nie ma sprawy. Fajne te dzieciaki.
Chyba też cię polubili.
Hej, jedzenie na stole!